Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj na obiad przygotowałem przepyszny torcik bezowy. Beza jest delikatna, chrupiąca. Pokażę Wam od A do Z, jak to wszystko zrobić. Do tego zrobiłem krem ze śmietany, z marscapone, z moimi truskawkami oraz z malinami. W środku jest też pokruszona beza, więc to wszystko jest naprawdę niesamowite. Brakuje tutaj tylko i wyłącznie takiej startej białej czekolady. Mmm. A jeżeli jesteście ciekawi, jak przygotować taki bezowy torcik, to zapraszam na przepis. Przygotowanie mojej bezy Pawlowa zaczniemy od zrobienia bezy przede wszystkim. I już Wam pokazuję, jak to zrobić. Najważniejsze są białka. Pamiętajcie, że w białkach nie może być ani odrobina, ani odrobina żółtka. To jest pierwsza rzecz, o której należy pamiętać. Po drugie, jajka ja wybijam sobie, uwaga, trzy dni wcześniej. Dlaczego? Bo one mają wodę w sobie. I przez te trzy dni trzymam, uwaga, te białka w temperaturze pokojowej. Dzięki temu moja beza będzie biała i, be, i będzie suchutka, nie będzie taka mokra, za mokra w środku. I to jest naprawdę bardzo ważna rzecz. Wybijcie sobie białka trzy dni wcześniej. Ja Wam gwarantuję, że dzięki temu uzyskacie nie tylko yy, ładną bezę, uzyskacie też fajne makaroniki albo nawet suflety. I wtedy Wam suflet nie opadnie. O, i to jest taki mój protip. I teraz tak, pamiętajcie, że miska oraz wasza łyżka musi być sucha. Tu nie może być ani grama wody, bo inaczej Wam się po prostu białka nie ubiją. To jest najważniejszy motyw, o którym musicie pamiętać. I teraz tak, ja sobie tutaj wybiłem sześć białek, hop, i te białka wrzucam od razu do mojego robota, bo on mi pomoże. I nie mam tutaj soli. Może stąd coś wykrzeszę. Nie. Dobra. Zaczynam ubijać delikatnie moją pianę i lecę po sól. Piana się ubija, więc teraz dodaję szczyptę soli do mojej piany i czekam, aż będzie taka lekko ubita, ale nie za gęsta. Białka nam się delikatnie ubiły. Ja Wam pokażę, jak to wygląda. Tak. Hop. Nie jest to za gęsta piana, więc teraz zakładam oczywiście to wszystko z powrotem. Zamykam i na delikatnych obrotach dalej mieszam i dodaję cukier, ale nie wszystko naraz. Dodaję łyżeczkę po łyżeczce. Hop, delikatnie. Bo chodzi nam o to, żeby cukier wsiąknął całą tą wodę I żeby nam się białka zagęściły. Może trochę szybciej. I ubijamy. Pomalutku. Beza świetnie się ubiła. Spójrzcie na to. To wygląda naprawdę, o, przepięknie. Taką bezę można jeść od razu. Spójrzcie. Hmm, jest fajna, gęsta. Widzicie? Tak. Do tego wciskam sobie taką jedną łyżeczkę soku z cytryny. Mm. I dodaję jedną łyżkę mąki ziemniaczanej. Teraz to tylko musimy delikatnie zamieszać i wszystko będzie gotowe. Spójrzcie, bo ta mąka ustabilizuje nam te białka po prostu. Hop. Zamykamy. Mieszamy delikatnie i możemy wykładać. Hop. Jej, jak to pięknie wygląda. Jaka ta beza jest gęsta. To jest coś niesamowitego. Naprawdę. Spójrzcie na to. Tak to powinno wyglądać. Beza jest gotowa, więc możemy ją wykładać. Ja już sobie piekarnik nastawiłem na dziewięćdziesiąt pięć stopni. Tutaj sobie na pergaminie narysowałem okrąg, tak, gdzie będę wykładał moją bezę. I spójrzcie, wykładam. Jaka ona jest przepiękna, jaka ona jest sztywna. Za chwilę będziemy ją formować. Tak. Tylko na samym początku wyciągniemy sobie całą masę. Możemy już nawet zacząć formować delikatnie, miejsce przy miejscu. Hop. I w ten oto właśnie sposób powstaje nasza beza. Wszystko mam już wyłożone. Więc teraz pamiętajcie, że środek, nie róbcie tego środka takiego wystającego, takiego kopca. Nie, bo tutaj mają być te wszystkie rzeczy, tak. Więc zróbcie taki środek, yy, który ma takie wgłębienie. Tutaj zostawimy miejsce na ten krem, na te owoce. A jeżeli chcecie, to możecie sobie... O! Zróbmy ją taką, żeby te rogi były takie fajne, duże, wystające. Mm. A z tej strony, z zewnątrz, możecie sobie albo to jakoś wyrównać, albo możecie zostawić tak, jak jest tutaj. Mi się to bardzo podoba, więc ja nie będę tego po prostu ruszał. Jak coś działa, nie dotykaj. <laughs> Tak mój dziadek zawsze mawiał. Dobra, i tak przygotowaną bezę wrzucam do piekarnika i piekę ją w temperaturze dziewięćdziesięciu pięciu stopni. Mm, smakuje wybornie, wygląda przepięknie, więc tylko czekamy, aż będzie gotowa. Mm. Moja beza jest już gotowa, wygląda niesamowicie i pewnie niektórzy z Was zastanawiają się, dlaczego ona wygląda inaczej. Odpowiedź jest prosta. Miałem wjazd na chatę, wjechała tutaj moja była, zrobiła Saigon i musiałem niestety przerwać film, <laughs> przerwać kręcenie i Dzisiaj dokończyłem, robiąc drugą bezę z tego samego przepisu. No, tak czasami bywa. Johnny Depp wie najlepiej, jak to bywa, więc w tym momencie olejemy to. Zrobimy przepyszny, najprostszy krem do naszej bezy. Mam tutaj śmietankę słodką, wlewam ją tutaj, hop. Dodaję cukier. Ja mam cukier, słuchajcie, i tutaj sobie dodaję laskę wanilii. I dzięki temu mam naprawdę fantastyczny aromat tego cukru. Nie słodzimy zbyt dużo, wedle waszych upodobań. Wiecie dlaczego? No bo oczywiście beza jest słodka. Ubijamy śmietankę, ale na początek, zanim ją ubijemy, to musimy włączyć mikser do prądu, bo inaczej to nam się to nie ubije. No niestety. Dobra, lecimy, ubijamy. Śmietanka jest już fajnie ubita. Nie jest zbyt mocno ubita, ale zaczyna gęstnieć, więc teraz do tego dodaję serek marscapone. I niech to wszystko połączy się ze sobą. Ten krem musi nam zgęstnieć. O tak. I mieszamy te wszystkie składniki razem. Krem zgęstniał, więc teraz tak. Wrzucam do tego kremu pokrojone truskawki i maliny, które się połączą ze sobą i fajnie nadadzą kolor do naszego kremu. Uuu. Dawaj, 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 dawaj. Mieszaj, mieszaj, mieszaj. A następnie kruszę bezy. Ja sobie zostawiłem kilka bez. I te bezy kruszę do środka. O tak. One muszą się połączyć z tym wszystkim. Mm. To będzie naprawdę coś niesamowitego. Mm. Dobra. Teraz wystarczy to wymieszać. Krem jest już gotowy. Możemy wykładać. Jest tutaj trochę zamieszania, ale to jak to w kuchni. Słuchajcie, wykładamy nasz krem na sam środek. To jest coś przepysznego. Wszystko wykładamy. O tak. Widzicie? Ten krem marscapone nie będzie taki mdły, przez to, że dodałem tutaj i kwaśne maliny oraz truskawki, które też są delikatnie kwaśne. No i przede wszystkim truskawki mają przepyszny smak. O tak. Rozkładamy krem wszędzie i nasza beza jest już gotowa. Słuchajcie, przygotujcie sobie taki mm, pyszny torcik. Teraz tylko muszę udekorować to wszystko owocami. Mm. A owoce używacie takie, jakie macie. Macie truskawki, dajcie truskawki. Porzeczki też fajnie wchodzą. Rabarbar idealnie komponuje się z czymś takim. Więc coś kwaśnego też musi być. Możecie dać też marakuję na przykład. O, fajnie mm, się komponuje z tym wszystkim.
Ja mam tutaj owoce takie jak widzicie. Idę jeszcze po świeżą miętę i mój torcik będzie gotowy. Miętę już mam, więc tak jak mówiłem, kilka listków świeżej mięty. Niech to wygląda jakoś. I spójrzcie. No przepiękny torcik możecie sobie zrobić w domu. Ja się z wami już żegnam. Będę sobie teraz ładnie stał i dekorował takimi delikatnymi, młodymi listkami świeżej mięty mój torcik bezowy. A wy przygotujcie sobie taki torcik i na pewno będzie wam smakować. Dziękuję wam bardzo, życzę smacznego. To był przepis na mój niesamowity torcik bezowy. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Przygotujcie go w domu i do zobaczenia.